Czy zastanawialiście się kiedyś, co by się stało, gdyby nasza planeta straciła swoją niewidzialną tarczę? Gdyby pole magnetyczne Ziemi, które chroni nas od miliardów lat, nagle zniknęło? To nie jest scenariusz z filmu science fiction. To realne zagrożenie, które naukowcy badają od lat. Wyobraźcie sobie świat, w którym kompas przestaje działać, a nawigacja satelitarna staje się bezużyteczna. Ale to dopiero początek prawdziwego koszmaru. Co by było, gdybyśmy zostali nadzy i bezbronni wobec gniewu kosmosu? Pole magnetyczne to nasz osobisty ochroniarz. To gigantyczne, niewidzialne pole siłowe generowane przez wirujące, płynne żelazo w jądrze naszej planety. Działa jak bańka, odchylając strumień naładowanych cząstek, zwany wiatrem słonecznym. To właśnie dzięki niemu możemy podziwiać zorze polarne, piękne, świetne zasłony tańczące na niebie. Zorze to nic innego jak wizualny dowód na to, jak pole magnetyczne walczy o nasze bezpieczeństwo, łapiąc te cząstki i kierując je w stronę biegunów. Bez tej tarczy nasza planeta byłaby bombardowana bez przerwy. Co by się stało, gdyby tej tarczy zabrakło? Pierwszym i najbardziej natychmiastowym skutkiem byłoby uderzenie promieniowania. Promieniowanie kosmiczne i słoneczne, które normalnie jest odchylane, zaczęłoby bombardować powierzchnię Ziemi z pełną mocą. Dla nas, ludzi, oznaczałoby to lawinowy wzrost zachorowań na raka i inne choroby popromienne. Długotrwałe przebywanie na zewnątrz stałoby się śmiertelnie niebezpieczne. Musielibyśmy chować się pod ziemią niczym w postapokaliptycznym filmie. A co z innymi formami życia? Zwierzęta, ptaki migrujące, które używają pola magnetycznego do nawigacji, kompletnie by się pogubiły. Całe ekosystemy mogłyby runąć. Ale to nie wszystko. Nasza cała nowoczesna cywilizacja jest zbudowana na elektryczności i technologii. Potężne burze słoneczne, które dziś powodują co najwyżej drobne zakłócenia, bez pola magnetycznego stałyby się katastrofą na globalną skalę. Wyobraźcie sobie potężny impuls elektromagnetyczny, który uderza w naszą planetę. Efekt? Wszystkie sieci energetyczne na świecie padają. Transformatory eksplodują, a przywrócenie zasilania zajęłoby nie dni czy tygodnie, ale lata, a może nawet dekady. To oznacza totalny blackout. Brak prądu, brak ogrzewania, brak chłodzenia, szpitale przestają działać, fabryki stają, a nasze domy pogrążają się w ciemności. Razem z prądem znika też komunikacja. Zapomnijcie o internecie, telefonach komórkowych, telewizji czy radiu. Wszystkie satelity na orbicie, które odpowiadają za G P S, prognozy pogody i globalną łączność, zostałyby usmażone przez promieniowanie. Znaleźlibyśmy się w świecie, w którym nie moglibyśmy zadzwonić po pomoc, sprawdzić wiadomości czy skontaktować się z bliskimi na drugim końcu świata.
Byliśmy globalną wioską, a stalibyśmy się zbiorem odizolowanych, walczących o przetrwanie społeczności. Chaos, anarchia, walka o resztki zasobów. To byłaby nasza nowa, przerażająca rzeczywistość. Najbardziej niepokojące jest to, że pole magnetyczne Ziemi nie jest stałe. Ono słabnie. Naukowcy obserwują ten proces od dziesięcioleci. Co więcej, bieguny magnetyczne regularnie się odwracają, zamieniając się miejscami. Ostatni raz zdarzyło się to około siedemset osiemdziesiąt tysięcy lat temu. Jesteśmy więc, statystycznie rzecz biorąc, spóźnieni. Proces odwracania biegunów może trwać tysiące lat, a w jego trakcie pole magnetyczne może stać się bardzo słabe i chaotyczne, z wieloma biegunami północnymi i południowymi na całej planecie. To właśnie w tym okresie przejściowym bylibyśmy najbardziej narażeni. Czy to oznacza, że powinniśmy zacząć budować bunkry? Niekoniecznie. Proces ten jest bardzo powolny, a ludzkość z pewnością znajdzie sposoby na adaptację. Ale świadomość tego zagrożenia pokazuje, jak delikatna jest nasza egzystencja i jak bardzo jesteśmy zależni od sił natury, których na co dzień nie dostrzegamy. To przypomnienie, że Ziemia nie jest tylko naszą własnością, ale złożonym, żywym systemem, którego musimy słuchać i szanować. Dzięki za obejrzenie. Jeśli ten temat Was zaintrygował, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o tajemnicach wszechświata. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym scenariuszu. Do zobaczenia.